To między innymi dzięki takim właśnie inwestycjom małe miasteczka i miejscowości, o których kiedyś mówiło się prowincja, stają się prowincjami na plus. Magdalena Michalak, witam i zapraszam na kolejny program. Dzisiaj spotkanie z gminą Sławno. Wójt Tadeusz Wojciechowski właśnie dogląda. Dzień dobry, panie wójcie.
Witam serdecznie panią redaktor.
Panie wójcie, pańskie oko konia tuczy. Gdzie się coś dzieje w gminie, to trzeba być i dojrzeć, tak?
Ja myślę, że fachowcy są dobrzy, nie trzeba ich pilnować, ale od czasu do czasu sprawdzić, czy jest ład i porządek na budowie.
Co tutaj będzie?
W tej chwili jest wykonywana tak zwana izolacja dachu i za chwilę niebawem po wykonaniu niezbędnych obróbek blacharskich będzie kładziona dachówko blacha na pokrycie tej świetlicy.
Czyli świetlica.
Świetlica wiejska w miejscowości Tomaszówek. Robimy taki program świetlic dla wszystkich wiosek na terenie gminy Sławno. Do tej pory realizowaliśmy te zadania w ramach własnych środków. Jest typowy projekt opracowany. Natomiast te dwa zadania, świetlica w Bratkowie i w Tomaszówku, są realizowane w ramach PROW-u, działanie Odnowa Wsi.
Panie wójcie, potrzebna jest taka świetlica w tym miejscu. Tu jest tak cicho, tylko skowronki słychać.
Ja powiem tak, że tą ciszę też czasami trzeba naruszyć. Te miejscowości akurat, przez które żeśmy przejeżdżali, są to typowo takie spokojne miejscowości, nie ma tranzytów, natomiast nie ma takiego domu, który by integrował to środowisko. I ta świetlica ma za zadanie właśnie zintegrowanie tego środowiska, tej miejscowości, że tu mogą się spotkać i starsi, i młodsi, i różne uroczystości lokalne, czy jubileusze różne. Także to ma służyć dla tej społeczności lokalnej, tych małych wioseczek, małych sołectw. Jest jedna duża sala, taka, która swobodnie pomieści około 100 osób.
Dosyć duży.
Druga mniejsza sala, taka, która tam posłuży młodzieży na jakieś grę w tenisa. Jest zaplecze kuchenne, magazynowe, także dla potrzeb takiej miejscowości małej jest wystarczające.
Na takich wozach to się już teraz do pożarów nie jeździ.
No nie jeździmy, no to jest zabytek.
Stoi tutaj, żeby przypominać, że to miejsce jest dla was ważne.
Tak, bardzo ważne dla nas jest i dla naszych przodków. Budynek był oddany w 1998 roku, główny, a to skrzydło było dobudowane 2 lata temu. Bardzo potrzebne było, no bo tu jest dosyć spora wieś, no i a jest i z okolic też tak samo korzystają, bo no, potrzebne było. Wyposażenie też część dostaliśmy właśnie z tego od Nowej Wsi. Dla pań, dla koła gospodyń przeważnie to było.
Jakaś kuchnia, wyposażenie kuchni pewnie, tak?
Tak, tam no i kuchnia, i taborety, tam takie różne, i patelnie takie, no.
Dlaczego pan mówi dla pania, co panowie nie korzystają z taboretów, czy nie gotują czegoś?
Też korzystamy, wie pani, ale to więcej to się tym paniom przydaje, bo więcej panie przygotowują, no i oni to wszystko właśnie robią, a my no to tak już raczej na gotowe lecimy.
One przygotowują.
Gmina Sławno jest dziś jedną z aktywniejszych gmin w województwie łódzkim w kontekście wykorzystywania środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Stanowić o tym mogą projekty, które są realizowane zarówno przez gminę Sławno, jak i przez mieszkańców, którzy są objęci lokalną strategią rozwoju i korzystają z inicjatywy LEADER, czy mieszkańców korzystających z tych projektów, które realizuje bezpośrednio gmina. Przykładem doskonałych inwestycji, które są realizowane w gminie Sławno, są inwestycje remontów zabytkowych kościołów. Gmina Sławno ma na swoim terenie takich kościołów odrestaurowanych przy udziale środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich 3. Pozyskała na to prawie 1 000 000 złotych. I to jest kwota, myślę, dość znacząca w kontekście całej kwoty, którą skierowaliśmy już na zabytkowe kościoły w województwie łódzkim. Tych kościołów mamy wyremontowanych 36 na kwotę ponad 12 milionów złotych.
Mają Państwo wybitnego, znakomitego patrona, święty Michał Archanioł, który strzeże tego kościoła, kościółka malutkiego, cudownego, klimatycznego, modrzewiowego.
Tak. I zabytkowego, i odrestaurowanego.
Odrestaurowanego, to ważny kościółek, został pobudowany.
Tak.
Na belce widać 1700.
Tak. 85 rok to jest rok wybudowania i są podani na tej belce tęczowej fundatorzy kościoła, rodzina Domaniewskich. Cała konstrukcja jest modrzewiowa, obicie na zewnątrz, wewnątrz.
Ten kościółek ile ma metrów? Niedużo.
Wewnątrz przestrzeń to jest 8 metrów szerokości, 18 metrów długości. Ja zdecydowałem się na remont tego kościoła, ponieważ były przecieki w dachu i nie byłem świadomy, jak bardzo jest on zniszczony. Dopiero w trakcie remontu wyszło prawdziwe oblicze stanu technicznego kościoła. Do tego stopnia, że trzeba było wymienić 1/4 ścian, ponieważ po prostu spróchniały, wysypały się. Staliśmy przed takim dylematem. Albo podjąć się remont tego kościoła, albo natychmiast rozpoczynać budowę innego, nowego.
Decyzja chyba była oczywista.
Decyzja, no po prostu tutaj i sugestie, i deklarowana pomoc pana wójta i Urzędu Marszałkowskiego, możliwości, zachęta do tego, by korzystać z różnorodnej pomocy na zabytki, pomogła w podjęciu decyzji, że jednak można sprostać temu zadaniu.
Robiliśmy to w dwóch etapach. Pierwszy etap wszystkich kosztów to było ponad 520 tysięcy. Drugi etap to 171 tysięcy. To są dwa etapy takie główne, które były wykonywane przy pomocy dofinansowania. Dzięki dofinansowaniu z PROW-u naprawdę powyżej 50% została odrestaurowana ta świątynia. W tej chwili oczekujemy na rozpatrzenie nowego naboru wniosków na zrobienie różnorodnych zabezpieczeń tutaj wewnątrz, które są, no, powinny być wykonane.
O rozwój gminy dba od 22 lat ta sama osoba, wójt Tadeusz Wojciechowski. To jego szósta kadencja. Wcześniej również był związany z administracją samorządową. 57-letni miłośnik ogrodów, kwiatów i pomidorów najlepiej odpoczywa właśnie przy pielęgnacji swojego hobby. Pytany przeze mnie o urlop, trochę się zdziwił, a potem odpowiedział, że to 1-2 dni w roku, bo nie ma czasu, żeby wziąć więcej. Jako dobry gospodarz musi dopilnować wszystkiego, co się w gminie teraz dzieje. A dzieje się naprawdę dużo.
Sławno to ponad 6 milionów środków z PROW-u, które od 2009 roku udało się pozyskać. To gmina, która nie tylko wspiera się finansami z PROW-u, ale również jest bardzo aktywna w RPO, strefa przemysłowa, wiele milionów złotych w to zaangażowanych. A pieniądze prowowskie, integracja mieszkańców tej gminy, środki lokowane w modernizację strażnic właściwie we wszystkich wsiach tej gminy, urządzanie miejsc, gdzie mieszkańcy mogą się spotykać, świetlice, programy edukacyjne, środki, które przeznaczają na organizowanie spotkań, przedsięwzięć, wydarzeń kulturalnych i twarda infrastruktura, kanalizacja, wodociągi, rzecz, którą cywilizacja każe nam zmieniać w każdej gminie, również w Sławnie.
Gmina Sławno ma coraz lepsze notowania u potencjalnych inwestorów, którzy już interesują się dużymi, w pełni przygotowanymi, uzbrojonymi terenami. To w sumie około 120 hektarów. Sławno jest częścią Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Gmina, w której mieszka 7800 mieszkańców, leży 85 km od Łodzi. Na razie jeszcze rolnicza, choć dzięki już istniejącym i zaplanowanym inwestycjom widać, że jej charakter zmienia się w przemysłową. Powstają pierwsze zakłady produkcyjne. Niebawem rozpocznie działalność firma zajmująca się recyklingiem.
Duża szkoła, ale dzieci malutko, 36 we wszystkich klasach.
Jeszcze do tego dochodzi oddział przedszkolny i punkt przedszkolny. Także w sumie mamy ich około 50.
I dla tej 50 powstaje zupełnie nowa, wielka sala gimnastyczna.
Może nie tylko dla tych uczniów, ponieważ nasza sala będzie służyła również społeczeństwu. Będzie mogła korzystać młodzież, dorośli, no i wszyscy, którzy będą chcieli poprawić swoją kondycję fizyczną oraz może zrelaksować się ćwicząc. Budowa sali będzie współfinansowana ze środków Programu Odnowy Wsi. Działanie 312, 322, 323, Odnowa i rozwój wsi.
Dużo to pieniędzy pochłonie?
No, na pewno około 1 300 000. Ten budynek został oddany w 1966 roku.
I od tamtej pory gdzieś cały czas temat sali się przewijał.
Także gdzieś tak, oczywiście. Przewijał się, korzystamy z korytarza albo po prostu współpracujemy ze szkołami z naszego terenu gminy i po prostu dzieciaki wyjeżdżają na salę gimnastyczną do innych szkół.
Praktycznie co roku jest jakaś impreza. Była spartakiada dla honorowych dawców krwi. Była dla niepełnosprawnych, tutaj we współpracy z ośrodkiem w Olszowcu. W zeszłym roku były rozgrywki w piłkę nożną panów sołectw. Także no, co roku się coś dzieje. <laughs> Co roku są
A od jak dawna państwo mają ten kompleks boisk?
My mamy już piąty rok. Wykorzystujemy go tutaj, przekazano nam jak gdyby w zagospodarowanie, prawda? No bo jest to przy szkole, więc trudno, żebyśmy z niego nie korzystali.
Co było tutaj wcześniej? 5 lat temu.
Pole, trawa, góry. Był napisany projekt, były plany. Dzieciaki podpowiadały w sensie tym, że grali na boisku tutaj takim zorganizowanym dziko przy strażnicy. No nie było odskoczni, nie ma miejsca, nie ma placu. Program trzeba w jakiś sposób zrealizować. No a trudno, żeby dzisiaj młodzież przeszła do szkoły miejskiej i nie wiedziała, co to jest odskocznia, co to jest rzutnia do kuli. Mamy osiągnięcia sportowe, w związku z tym możemy się
Myśli pani, że to jest podstawą tych osiągnięć sportowych?
No tak, no co innego biega się powiedzmy wokół szkoły, a co innego kiedy się ma bieżnię. Może ona nie jest tartanowa, ale jest bieżnia, są startery, więc całe zajęcia odbywają się tak jak na prawdziwych zawodach.
Panie wójcie, jak jechaliśmy tutaj, to myślałam, że pan do jakiegoś domu jednorodzinnego mnie prowadzi. W ogóle nie myślałam, że to jest oczyszczalnia ścieków, że tak wygląda.
No teraz ta technologia budowy oczyszczalni ścieków jest bardzo estetyczną z wyglądu, ale również i praktyczną. Stoimy tutaj i nie czuć zapachów, że jesteśmy na oczyszczalni ścieków. Nie ma poletek osadowych, bezpośrednio osuszone odpady są przesyłane do kontenera i jest to wszystko w cyklu zamkniętym. Nie ma uciążliwości dla środowiska.
Ta oczyszczalnia docelowo będzie służyć dla 11 miejscowości z terenu gminy Sławno. Również będzie obsługiwać tą naszą lokalną strefę przemysłową. Jej przepustowość to jest 250 m3 na dobę. Wartość tego zadania oczyszczalni ścieków plus skanalizowanie pięciu miejscowości w ramach pierwszego etapu to 6,5 miliona złotych. Środki w większości pochodziły z programu PROW, działanie Odnowa Wsi, jak również wsparcie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Bez tych środków, przede wszystkim PROW-u, nie bylibyśmy w stanie zrealizować tego zadania.
Program powstał we współpracy z Urzędem Marszałkowskim w Łodzi, Sekretariatem Regionalnym Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich Województwa Łódzkiego.